Siemanko widzowie, z tej strony Mały Skibidi Toilet. Widzowie, siemanko, z tej strony Mały Skibidi Toilet i dzisiaj z tej strony Ljkuba i dzisiaj wam pokażę, jak wygląda życie Skibidi Toilet. Cześć widzowie! Jestem, dzisiaj wam pokażę, jak wygląda życie Skibidi Toilet. A, pomocy! Ja żartuję. Ja żartuję widzowie w dzisiejszym odcinku. E, przed chwilą miałem różne golemy w ekwipunku. Nie, nie wiem, czy wy to dobrze rozumiecie, ale materiały na różne golemy. No ale ich... No ale ich nie mam. <laughs> To poczekajcie. E, widzowie, poprosiłem hakera, żeby nadał mi Game Mode Creative. I właśnie tutaj, może właśnie zobaczcie, jestem Skibidi Toilet. Ale tutaj możemy na przykład wpisać sobie nawet taką rzecz. Jajko przywołujące la... O nie, bo on jest potworem. Nie może go tu być, a ja mam włączone. A widzowie, dzisiaj mam game mode, więc sobie włączę. I tutaj możemy spawnować jakieś, ale dzisiaj oczywiście musimy wziąć takie golem hit, taką rzecz. Extra golem good. Co? Bedrock golem! O, go się nie, do, nie będzie dało zniszczyć. Więc lepiej nie będziemy spawnować game mode. A w sumie zrobimy sobie tego golema bedrock. Ale na początku zaczynamy od... Nie wszystkie golemy da się zrobić. Więc od, um, zacznijmy sobie może od takiego. <laughs> Z tym golemem Skibidi Toilet nigdy was nie zabije, to jest gwarancja. Że Skibidi Toilet właśnie was nie pokona. A ty co tu? Widzowie, patrzcie, jaki on silny. Zobaczymy, na ile hitów zleci. Albo nie, będziemy po prostu go bić. Ja nie mogę, to mu nic nie zadaje ten mieczyk. Ja nie mogę. Jaki to jest dobry golem. Nie, no musi. Dlatego golema musi być łapeczka w górę. A w ogóle challenge kciuków w górę na dziś. W dzisiejszym odcinku dobijecie aż... Dajmy na to, że pięć kciuków w górę. W dzisiejszym odcinku, pod dzisiejszym filmem ma być pięć kciuków w górę. O nie, tam villagera bije on. A wy wypadł. To wbija Skibidi Toilet i was rozwala. Ej, ty, ciebie tu nie ma miejsca. Ech. Dobra, widzowie, udało się.
Udało się teraz. Ja sobie mam tutaj taki strój fajny. Taki strój, musicie chwilę poczekać. Musicie chwilę poczekać. To jest trochę dosyć fajny strój. Tylko gdzie ja go mam? O! Widzowie, przebieram się. Uwaga, ale teraz się stąd nie wydostanę, bo jestem Large Skibidi Toiletem. Przebieram się. Dobrze, widzowie, przebieram się w coś innego. Na przykład e, przemieńmy się w siebie, we mnie. A w ogóle chciałem wam powiedzieć, widzowie, że mam nowy nick. Owca Ljkuba jestem teraz. Owca Ljkuba. Fuj. E, owca Ljkuba jestem. Więc jeżeli chcecie mnie gdzieś zobaczyć, to nie wiem. To mnie zróbcie. O, to będzie dobry, widzowie. Zobaczcie mnie. O nie, <laughs> przecież się tak nie da. Zapomniałem, że piasek spada i nie mogę zrobić golema. A może z tego? Ja nie mogę, widzowie, to jest golem! A to, to on jest dobry też, w sumie nie taki słaby. Jednak jest taki słaby. Ale w ogóle, widzowie, w dzisiejszym odcinku musimy zrobić golemy na w nowym mieście, do którego się niedawno przeprowadziłem. Tutaj będziemy oglądać, nagrywać takie odcinki ze spokojnego życia. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobać. O, tutaj tego to, tego sobie weźmiemy. Bum, bum. Ja nie mogę. Ja nie mogę, ale teraz w ogóle... Kim ja jestem? Nawet nie wiem. Widzowie, to ja się zamienię teraz w... Powiem wam... To... To jest to? A nie, bo ja się w szlam... W pająka się zmieniłem, nie w to. Ja chciałem się w Skibidi Toilet zmienić. Ja musiałem się przebrać, w ogóle się przebiorę, bo, bo coś nieładny strój dzisiaj mam. Nie. Żelazny golem mogę się zmienić? A, a czy, a ja się nie zmieniłem. Czemu ja nie mogę się zmienić w diamentowy golem? Co to? W co ja się zmieniłem? W szlamika takiego małego, ja nie mogę. Ciekawe, ile szlamik ma H P. Widzowie, H P, H P szlamika. Założę się, że pół serca.
Dwa serduszka ja nie widziałem. A to jestem mały. Przecież on miał pół serduszka, mi się wydawało, że zawsze. Ale to nic w ogóle. To lepiej, żebyśmy się przebrali, bo za chwilę się policja skapnie, że ja mam jakiś... Że ja się jestem jakimś skibidi toilet albo czymś. O nie, co zmieni... Tutaj, o... O nie! Co mnie dobiło? Bo ja jestem pająkiem. O, skibidi toilet. Dobrze, widzowie, a w dzisiejszym odcinku mamy zabezpieczyć mój domek. Bo ostatnio w mieście grasuje zły skibidi toilet. O kurczę! Nie, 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 nic tu nie było, osadnicy. Nic, a nic tu nie było. Nic, nic, nic nie eksplodowało. Nic, tutaj, tutaj widzę, bo oni za chwilę się skapną, że ja coś robię. O, to, to ja mam jakiś dirt. Wziąłem sobie z eku, ale nie mówcie. Bo oni jeszcze usłyszą mnie i nie będzie dobrze. Co tu robi takie dziura? Chyba tam właśnie przebiegł Skibidi Toilet, czy nie? Nie, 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 to był osadnik. No widzowie, o nie, ja jestem Skibidi Toilet! No to ja spływam. Musimy wejść tutaj do fontanny. Tutaj do fontanny. Widzowie, tutaj, tutaj, tutaj. Wow, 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 wow. Ja, oni się za chwilę skapną pewnie, że ja jestem jakimś tym jecponiem. I oni mnie to nie, nie zechcą. Jestem, jestem już, jestem już owcą Ljkuba. Widzowie, widzowie. Hej, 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 co, co tam, brachu? E, widzowie, lecimy dalej. Musimy teraz zabezpieczyć mój dom. To co najpierw? Z czego byście chcieli zrobić? Golem spell? Co to jest? W ogóle mam coś jeszcze. O, ja nie mogę! Jaki mały Iron Golem, ale super! To tutaj... Mm, nie ma... Co to jest? Spawn Bedrock Golem? O nie. Co tu się dzieje? Mogę go usuwać też. Ej, to super, bo mogę go usuwać tym. A tym przedmiotem się da go usuwać, spawnać, a w ogóle nie mogę go hitnąć. To jest rekord kanału. Ej, hopie, ale bierz go. No co jest? Czemu on go nie atakuje? No to co jest za ochroniarz normalnie? Co to jest za ochroniarz? Nie no, do widzowie, dobrze. Usuwamy tego bedrock golema. I lecimy dalej.
Z czego możemy zrobić nietypowe... O, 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 to było super, widzowie, jeżeli to działa. Jeżeli to działa... Ja nie mogę, Sponge Golem! Ach. Ciekawe, czy jak wrzucimy go do wody, widzowie. Wrzucimy do wody Sponge Golema. Tylko żeby to nie nasyciło się. Mówiłem. Trzeba bardzo szybko. I tutaj. O, udało się! Ty, on zasysa wodę! Ja nie mogę! A nie, że się go... Co to Skibidi Toilet, widzowie, robi? Co to Skibidi Toilet robi? Musimy się z, sobie z nim poradzić. A bo to chyba ten, co przyszedł. Poradziliśmy sobie z Skibidi Toilet. Dzisiaj chyba zaatakuje nas nietypowy gość. Więc ja sobie naszykuję tutaj jakieś rzeczy o obsydian. Sobie bazę zrobimy, widzowie, bo dzisiaj nas zaatakuje Skibidi Toilet. Znaczy no, był już tu raz, więc pomyślałem, że będzie drugi. Więc lepiej zabezpieczyć. A w ogóle Grimace się tutaj przeprowadził. O nie, ja latam. Nie mogę się skapnąć, że mam niedozwolone moce, ale tutaj Grimace się przeprowadził. A tutaj ja mieszkałem kiedyś. No super. Wiecie? No bo teraz ja się przeprowadziłem w ogóle. Gdzie ja się przeprowadziłem? Sam nie, nie pamiętam, gdzie ja się przeprowadziłem. Ja nie mogę. Ale widzowie, musimy uratować świat przed Skibidi toiletami. <laughs> Są już takie piosenki. Skibidi toilet goni mnie. No. <laughs> Więc lecimy dalej. Co tu jest? A, tutaj to. Ja to wiem. Tutaj, tutaj co jest? Tutaj jest szpital. I właśnie, widzowie, wiecie, skąd mam te rzeczy? Bo zostałem profesorem. Zostałem profesorem w szpitalu. I teraz pracuję tam i buduję różne, na razie mam akcje golemy. Ej, widzowie, patrzcie na to. Ten golem jest wytrzymały. Ja nie mogę! Jaki on jest mocny! Nie! Ja tych golemów dam, dam pod moim domkiem tego golema. I wyobraźcie sobie, że on nagle bum, bum, bum się klepie z nim. Ktoś. To by było dobre. A w ogóle jestem profesorem. Musimy tutaj wracać szybko do pracy. Tylko nie pamiętam, tylko ja jeszcze nie mam gabinetu. Ja pracuję z nim, znaczy no, muszę sobie wybrać gabinet, bo powiedzieli mi, że mam sobie wybrać.
To ja gdzieś tutaj zrobiłbym gabinet, albo nie. Ja chcę mieć dobry widok. Chyba lepiej o, o tutaj może. Ten gabinet sobie wybieram. Ale właśnie ja będę profesorkiem, więc to... A to te apteczki też sobie to niech będą. Bo lepiej mieć apteczkę, no. Lepiej mieć apteczkę. A w ogóle w szpitalu to trzeba mieć. Teraz ja, widzowie, jestem profesorem, więc musimy zrobić badanie nad nowymi golemami. Ej, czy z tego możemy zrobić golema? Bo znalazłem takie dziwne narzędzie, taką dynię, dziwną, z zaklętą. Co tu robisz? E, zaklętą dynię. I właśnie z tej dyni e, tutaj możemy robić wszystkie rzeczy. O, ten golem, no nie ukrywam. Co? Ja nie mogę, jest golem! O, w ogóle ja go tak na hita zdjąłem prawie, ale to było słabe. Trzeba... Widzowie, czy powstanie fioletowy golem? Ja to bym z chęcią przetestował, bo w sumie to ma sens. Ja nie mogę, jest fioletowy golem! Ale to, to właśnie ja uwielbiam kolor fioletowy. Więc lecimy dalej. Beton, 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 beton. Z tego raczej się nie zrobi wełniany golem, bo to powinien... Jest, widzowie! Wiedziałem, że można zrobić fioletowego golema. Wiedziałem. Dobrze, widzowie, to teraz musimy go ubić oczywiście. Ale mocny jest dosyć. Dosyć jest mocny ten golem akurat. Więc widzowie, dobrze. Który golem jest najsilniejszy? O, nie, nie udało się. Ja chciałem to zrobić tak, żeby tutaj odskoczyć, nie. No bo tutaj może ktoś będzie chciał, to pomyślą, że ktoś jest. O, nie udało się. Ja nie mogę w ogóle tak to zrobić. O, i tutaj. Nie udało się, widzowie, nie udało. Ale nam się wszystko uda. A w sumie możemy to zrobić inaczej. W ogóle ja na czwarte piętro pojechałem. Lecę na dół. I po prostu kliknę tam dwa. Albo nie będę w ogóle tego klikał. A, tutaj. Wow! Widzowie, ciekawe, czy ten golem zostałby zgnieciony. W niszczarce jakby te golemy przetrwały. Jeżeli chcecie zrobić odcinek, że testuję, czy golemy przetrwają w niszczarce, to by było dobre, bo znam takie rzeczy na niszczarkę. Na niszczarkę. Takie trole.
I widzowie, o nie, tutaj mieszka ktoś inny. Tutaj mieszka ktoś inny, ktoś inny, ktoś inny niż ja. Widzowie, gdzie ja mieszkam? Ja nie mogę, zapomniałem, gdzie mieszkam w Minecrafcie. Ja nie mogę. Muszę iść tutaj. To ja mogę zobaczyć tutaj, sobie podlecę. Tako, bum, bum. Nikt się nie skapnie, że mam podkreślnie. Nie mogę tego mówić, nie mogę tego mówić. A! Zniszczyłem tą kamerę. Ja nie mogę. Te kamery wszystko nagrywają. Di, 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 di. Di, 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 di. Di, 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 di. Lecimy dalej. Jest. Skibidi dop, jest, skibidi jest, skibidi dop. No, lecimy dalej budować te golemy. I tym razem będziemy coś innego testować. Czy jak one wytrzymują ze skibidi toilet. Wiecie, i dajmy sobie takiego i za chwilę takiego damy. Tutaj. Chłopie, no nie! Oni nie walczą! To jest skibidi toilet! Nie mogę, widzowie. To skibidi toilet, one nie walczą z golemami. Czemu ty się nie wbijecie? No bijcie się. No co za skibidi dop? On, a z tym się będziesz bił? O nie, to nie to. To. O, widzowie, patrzcie na to, jakie to jest wielkie. Wow, zjadłem tego golema. Znaczy skibidi toileta. Widzowie, odłożymy tego skibidi doba. Oni się wcale nie biją. Ale pewnie tym oryginalnym skibidi dobem będzie się bił. No właśnie. Pewnie tak. Widzowie, więc ja czekam i pokażę wam go na kamerkach. E, na, znaczy no, on pewnie będzie to nagrywał. Swój ekwipunek, więc ja wam go pokażę za chwilę. Za chwilę. Tylko oczywiście znajdę mój dom. Gdzie ja mieszkam? Zapomniałem. No widzowie, chyba widać na to, że muszę kupić nowy dom. Więc kupuję, dajmy na to... O ja, ja mogę. Bo ja latam cały czas. Mm, gdzie ja mogę mieszkać? W jakim domu? W jakim domku? W jakim domu? W jakim domu? W jakim domu? Za chwilę pewnie na to idzie skibidi toilet, więc trzeba już się chronić. No nie mam domu żadnego, więc kupię bazę. Znaczy bazę zrobię. Ym, obsydian. Wiecie, chciałem wpisywać baza, ja nie mogę.
Lecimy, tutaj stawiamy tak. Taką klasyczną obsydianową rzecz. Nie chcę używać bedrocka, bo jeszcze ktoś się skapnie, że go używałem i nie będzie po prostu dobrze. Bo ja właśnie, widzowie, chcę dzisiaj zrobić najlepszą bazę strzeżoną przed Skibidi Toilet, bo on za chwilę nadchodzi. Z tego, co doszło mi, to że w noc dojdzie Skibidi Toilet, więc trzeba jak najszybciej się śpieszyć. Bo tutaj za chwilę Skibidi Toilet wychodzi na nocne zjadanie ludzi, tak mi powiedział. Że wychodzi na nocne zjadanie ludzi, osadników on pożera i staje się jeszcze większy. Więc musimy, widzowie, szybciutko działać. On cały czas się staje większy, jak zjada osadników. Więc tutaj trzeba, widzowie, taki ruch szybki właśnie, bo noc się robi za chwilę. A w ogóle zrobię cięcie i bo ja muszę... Widzowie, mniej więcej jeszcze jest jasno, ale musiałem gdzieś wejść. Yy, więc tutaj, no teraz tutaj, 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 tutaj. Lecimy dalej. Budujemy bazę przed Skibidi Toilet, ale Skibidi Toilet chce nam się włamać. O, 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 za chwilę dojdzie. W ogóle nie w tą noc miał przyjść, a już tamta noc minęła. A nie, żartuję, nie minęła oczywiście, ale on przyjdzie w tą noc, w tą noc, w tą noc przyjdzie w, na nocne polowanie. Już teraz, za chwilę, więc to trzeba tutaj, e, tu usunę tą latarnię, to tak, to też usunę, bo trochę mi to przeszkadza. Fosa. Oczywiście tak. Tutaj. Bum, bum, bum. O nie, o nie, o nie, o nie! Jest! Dobrze, widzowie. Lawa tutaj. O nie, ała, ale to parzy. Ale to parzy, ale to parzy, ale to parzy. Ale to parzy, ale to parzy, ale to parzy, naprawdę. Gorąca jest ta lawa. O nie, nie, ała, ała, ała. Ale to boli. Ja nie mogę. O nie, znowu. Widzowie, lecimy. O nie, o nie, ała, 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 ale to boli, ale to boli. O, o, już. Lecimy, widzowie. W ogóle tutaj slime idzie. O nie, za chwilę padnę pewnie. Za chwilę ja zginę pewnie. Więc w ogóle lecimy. Lecimy tutaj tak. O nie. Tutaj, tutaj. Sobie napełniam lava bucket, to zabieram. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. I mamy fosę. Mam nadzieję, że tyłem się nie dostanie oczywiście. To jest z obsydianu, więc raczej nie powinien. Teraz zespawnuję tu multum golemów. Mm.
O, Pedro Golem. Ale musimy je tutaj uwięzić i dopiero w noc wypuścić, widzowie. Dopiero w noc. Albo zrobimy to tak. Mam nadzieję, że to zadziała. Z tego co wiem, to golem nie powinien... O nie! Tutaj... On, on nie powinien chyba przejść po dywaniku, jak będzie jeszcze na jedną, jedna kratka nad nim. Tutaj to zrobimy tak, dywanik, tutaj. Widzicie, widzicie, tutaj. Jeszcze tutaj nad tym, o, o tutaj, to wtedy on nie przejdzie. Tak, on nie przejdzie. Nawet osadnik tak nie przejdzie. A więc ja tak zrobię. I tak, oby on nie wpadł do lawy, ten golem. No widzowie, w ogóle tutaj można przejść, ale golem tędy nie przejdzie niestety. Więc teraz spawnujemy tutaj golemy. I one wskoczą do lawy, nie. Nie wychodzą. Jest! Widzowie, nie wychodzą te golemy. A bo on nie przejdzie teraz, widzowie, i dobrze. Golemki nie możecie przechodzić. Właśnie, o nie. Tutaj ja dam tak, widzowie, tak. Sobie tutaj zrobimy nawet przejście. To jest lawa oczywiście. O, i zrobimy tak, żeby paliło tutaj. Da się tak? Da się tak? Zobaczmy. Czy pod... Nie, nie, tutaj się nie da. Nie da wylać lawy. O nie, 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 tutaj usuwamy. I teraz? Tam nie ta lawa znika, bo to nie ta wersja. Ale właśnie, teraz musimy podlecieć. Nie możemy się skapnąć, bo nawet nikt nie może zobaczyć. E, budujemy tą bazę. Właśnie za chwilę się zrobi nocno. Ja nie mogę, oni się tu biją cały czas. Jest, ten golem atakuje wszystko. Tylko żeby Skibidi Toileta też atakował. No właśnie, bo tutaj... Ja tutaj będę mieszkał w tej bazie. Nie no, oczywiście później wrócę do domku i zobaczę na YouTubie, gdzie mieszkałem. No ale to nic. E, bo na YouTubie to wszystko jest w sumie. E, no dobrze, dobrze widzowie. Ten golem nie dostaje żadnych obrażeń. Albo dostaje tylko masetki. Milionów, miliardów, mil, pil, miliardów, miliardów. No, ma pewnie zbyt dużo. Widzowie, lecimy. O nie, on się chyba skapnął, ten golem, że ja latam. W ogóle, widzowie, musimy zrobić tak, żeby te golemy nie mogły przejść. No i widać, że nie mogą. Teraz, e, widzowie, dałbym jeszcze tutaj taką foskę, żeby slajmiki nawet się tu nie dostawały. O nie, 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 nie. Wow. Tutaj mam nadzieję, że ten dywan się nie spali.
O nie. Widzowie, lecimy, a Skibidi Toilet za chwilę do nas przyjdzie. Jeszcze tutaj musimy dać takie... O, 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 poleciałem, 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 poleciałem. Niedobrze. Ała, ała, ała. To akurat trochę boli nawet na creative. Ach. Nie, czy co? No nie, widzowie, bo tutaj teraz... A, i tak te golemy się nie wydostaną, więc dobra, zniszczymy sobie te dywaniki. I tak tutaj się te golemy nie dostaną. Ale slajmiki przynajmniej się nie dostaną. I Skibidi Toilet prawdopodobnie też się do nas nigdy nie dostanie. A zatem czekamy na niego. I to już będzie teraz. Czekamy na Skibidi Toilet. Na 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 na. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle? W ogóle co tu się dzieje? Co tu jest? Co tu się dzieje? No nie mogę, te golemy tutaj... A, udało się, udało się, udało się. Czemu tu nikogo nie ma? Chyba że ktoś stąd wyszedł na chwilę. No cóż, zatukamy te golemy. No nie, no nie, no nie, te golemy nie ma. Czemu te golemy nie... Ała! O nie, o nie, o nie, ała, ała, nie, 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 nie ma wyjścia. O nie, o nie, o nie, ała, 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 a, a, a. Dobrze, widzowie, oglądałem Skibidi Toilet na Spectatorze w ogóle, ja nadal w nim jestem. No nie, w ogóle ja nadal jestem w Skibidi Toilecie. Na, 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 teraz sobie pójdę tu. Widzowie, Skibidi Toilet, na, ja jestem nadal w nim w Spectatorze. Kto to mówi? Dobrze, widzowie, wyciszę się, nie, nie słyszę, nie sły, nie, nie słyszycie mnie. Ja idę sobie tutaj, na, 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 na. Ała, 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 golem, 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 a, golem, co tu się dzieje? Widzowie, widzowie, czemu jest, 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 jest pokojowy, muszę to włączyć. Ała, ała, Skibidi Toilet, nie da rady, a, ała, ała. Ja ciebie pokonam, a. Nadal sobie pójdę, Skibidi Toilet powraca. Muszę pokonać te zabezpieczenia w tamtej bazie. Na pewno coś tam jest. Widzowie, on nadal nie wie, ale ja jestem w nim i właśnie tam nic nie ma w tej bazie. Nic. Ja tylko jestem w nim na spektatorze. Dobrze, dobrze. O!
Wypadł golemie. O! Pokonałem go! Jest, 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 jest. Tutaj ten. A teraz ciebie pokonam. O! No to może, to on może być mocny. Lepiej rzucę się na tego żelaznego. O nie! Skibidi dop, skibidi dop, skibidi dop, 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 skibidi yes, skibidi dop, skibidi yes, skibidi dop, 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 yes, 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 skibidi yes, skibidi dop, skibidi dop, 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 yes, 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 skibidi dop, skibidi dop, skibidi yes, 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 skibidi dop, dop, skibidi yes, skibidi dop, dop, skibidi dop, skibidi dop. Widzowie, ja już jestem, wyszłem ze Skibidi Toilet, ale to było straszne, nie no, normalnie pokazywałem wam kamerę, no znaczy na spektatorze byłem, to jakby jest kamera taka. Na spektatorze byłem i pokazywałem wam, jak Skibidi Dop idzie i jak kończy. Udało nam się dzisiaj pokonać Skibidi Toileta. Jeżeli chcecie odcinek, jak zostaję nauczycielem w szkole, to zostawiaj, to zostawcie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę. No, czyli ten challenge, co wam zadałem. Jeżeli chcecie inny odcinek, no to, no to nagram i tak ten ze szkoły niedługo. Ale bo, bo wam się pewnie spodoba, jak zatrudniam się w szkole. No dobrze, widzowie. Więc dziś, na dzisiaj to i oczywiście koniec. Zmieniam sobie... Nie, dobra. Nie. Ja w ogóle usunę potwory, chociaż Skibidi Toilet się liczy niektóre jako potwora, niektóre nie. Widzowie, na dzisiaj to koniec, więc pa! Wbijajcie na ljkubashop, wbijajcie na ljkuba plus kanał, wbijajcie na... Ym, znaczy zostawcie pięć łapek w górę pod tym filmem. Pa! Pa, pa, pa!